Powiedz mi trochę o Safety Project. Powiedz, kim wy jesteście, co robicie, bo troszkę można było tutaj wywnioskować, ale było to przemycane, że tak powiem, między zdaniami. A gdybyś mógł tak w kilku zdaniach opowiedzieć o waszej firmie, kim jesteście i co robicie?
Jesteśmy zespołem ludzi, ekspertów, profesjonalistów, ale mamy też zespół operacyjny, którzy dbają, projektują bezpieczeństwo w różnych wymiarach. Od personalnego po obiektowe, organizacyjne, ale też wspieramy bezpieczeństwo narodowe nawet. Więc firma przede wszystkim zajmuje się prowadzeniem szkoleń, takich szkoleń z reagowania właśnie na zamachy, szkoleń przygotowania do wojny, szkoleń antynapadowych, antyterrorystycznych, szkoleń z przetrwania, survivalu, strzeleckich i tak dalej. To jest taka nasza pierwsza noga. Druga noga to szkolenia na platformie online, czyli można sobie na platformę wejść, można sobie takie szkolenie zamówić, zakupić. Robimy też dla organizacji szkolenia. Nasz sukces ogromny to przeszkolenie ponad 57 tysięcy na platformie ludzi, pracowników Ministerstwa Finansów i to tak w 5 miesięcy. To niesamowita wartość i to pokazuje skalę i możliwość szkolenia online, prawda? Czyli praktycznie nie bylibyśmy w stanie tego zrobić, a stawiając szkolenie na platformie, pojechaliśmy do ministerstwa, zrobiliśmy filmy, zrobiliśmy animacje, zrobiliśmy wybieranki i tak dalej. Efekt końcowy, 40-minutowe szkolenie, które przeszło 57 tysięcy ludzi, nie? I to jest ekstra, nie? Skala jest niesamowita i każdy wie, jak się zachować, jak zobaczy torbę pozostawioną, jak odbierze telefon o podłożeniu urządzenia, jak usłyszy komunikat o nożowniku. Czyli to jest nasza druga noga. Trzecia to audyty, czyli robimy audyty bezpieczeństwa, audyty ochrony fizycznej, audyty zabezpieczeń technicznych, audyty zagrożeń, audyty antyterrorystyczne, antysabotażowe.
Oglądaj pełną wersję na kanałach Kontrwywiad.